Hej, zapraszam dzisiaj na taki trochę inny filmik. Jak widzicie, jestem bez makijażu, ponieważ dzisiaj będziemy aplikować makijaż i używać starych, oczywiście nie, nie przeterminowanych, ale starych w sensie dawno nieużywanych, ale takich kosmetyków, o których kiedyś było głośno lub z którymi zaczynałyśmy naszą przygodę YouTube'ową i makijażową. Inspiracją tego filmu, a właściwie mm, nie tyle inspiracją, co może inną wersją, coś między tymi dwoma opcjami, był filmik Fleur de Force, która nakręciła ten filmik podobny tego typu jakiś czas temu i ona w tym filmiku występowała razem z Elle albo Blair Fowler, już nie pamiętam, które to było, ale jeżeli oglądacie YouTube od kilku lat, to na pewno wiecie, kim one są. To są dziewczyny, które zaczęły ten urodowy YouTube właśnie um, po tej stronie angielskiej i amerykańskiej. I one w tym filmiku właśnie mówiły o tych wszystkich produktach, które kiedyś używały i o których kiedyś było głośno, jak YouTube się zaczynał, wiecie, rozbudowywać. Natomiast ja pomyślałam, że będzie ciekawiej, jak te kosmetyki będę na siebie znowu nakładać i będę Wam pokazywać moje jakby pierwsze wrażenia. Nie są to do końca pierwsze wrażenia, bo są to wrażenia po kilku latach, ale takie, wiecie, jakby odkrywanie kosmetyków na nowo. Sama jeszcze nie wiem, jak nazwać ten filmik, jak nazwać ten tag, bo one też nie do końca wiedziały, jak ubrać to w słowa, żeby to, wiecie, dobrze określało, o co chodzi w tym tagu. Ale w momencie, jak Wy to już oglądacie, to ja już coś wymyśliłam mądrego lub mniej mądrego i um, wiecie, jaki tytuł jest tego filmiku. I co, przechodzimy do rzeczy. E, jak możecie zauważyć, twarz się świeci niemiłosiernie. Oznacza to oczywiście, że mam na twarzy już krem. E, bardzo mnie to zawsze denerwuje, jak to się tak świeci. <laughs> Ale no cóż, przynajmniej jest dowód na to, że krem na twarzy jest. Podkład, który wybrałam, który kupiłam ponownie i którego e, chyba przeszłam przez dwa opakowania, mi się wydaje, swojego czasu. To jest podkład z Eveline Art Scenic, to jest Covering Makeup trzy w jednym, podkład kryjący, baza Fluid Corrector. W tym momencie wybrałam kolor naturalny. Czy on taki naturalny jest, to nawet nie mam pojęcia i modlę się, żeby ten kolor był dla mnie odpowiedni, bo szczerze powiedziawszy, za dużo czasu nie poświęciłam na wybieranie go w Rossmannie, po prostu wzięłam pierwszy lepszy, który wydawał mi się dość jasny i dość żółty. Pamiętam, że wtedy, kiedy go używałam, to bardzo podobało mi się to, że on ma takie bardzo proste, zwykłe opakowanie, że nie ma szklanej butelki, um, szklanego opakowania, jakoś szklane opakowania mi się wtedy nie podobały, a to mi się podobało z tego względu, że po prostu zajmuje mało miejsca i jest lekkie, a ja wtedy miałam um, cały mój zbiór kosmetyków, wszystkie kosmetyki, jakie miałam, mieściły się w jednej szufladzie i chyba w tej szufladzie nawet jeszcze trochę było miejsca na nowe rzeczy, bo ja używam tylko jednego podkładu, jednego różu, jednego tuszu i tak dalej, prawda? W tym momencie trochę tego więcej. Ale myślę, że wiecie, jak to jest, bo nie potrzeba prowadzić kanału urodowego, wystarczy, że się interesujecie kosmetykami i macie taką ochotę testować różne nowości i wtedy ta um, kolekcja, strasznie nie lubię tego nazywać kolekcją, się strasznie tak powiększa, właściwie bez naszej wiedzy w jakiś sposób, bo a tu wyszło coś fajnego, tu wyszło coś fajnego, Próbujecie to na sobie, a później nagle się okazuje, że macie cztery szuflady kosmetyków i jakim sposobem to się stało. Ale dobra, trochę się za bardzo rozgadałam, miałam nakładać podkład na twarz. Ma bardzo przyjemną konsystencję, znaczy no ja takiej konsystencji akurat lubię, bo ona jest dość gęsta i kremowa, ale nie jestem przekonana co do tego <laughs> koloru. Zaraz zobaczymy. Obawiam się, że trochę się dzisiaj opalę tym podkładem. Tak, on właśnie jest taki naturalny. <laughs> O, naturalny jeszcze hej. W sensie chodzi mi o jego kolor, tak? Bo kolor nazywa się naturalny. Wydaje mi się, że on trochę ciemnieje, ale w ogóle <laughs> wygląda masakrycznie. Nie no, muszę to na szyję jeszcze trochę ściągnąć. Okej, starałam się jakoś uratować sytuację, ale ponieważ nie chcę się uwalić cała, bo jak ściągnę po prostu ten podkład dalej na dekolt, to po prostu będę miała całą bluzkę w podkładzie, ja tego nie chcę. Trzeba przyznać, że zyskałam trochę koloru. <laughs> Po prostu jestem um, opalona błyskawicznie przy pomocy... Nie potrafię pstrykać lewą ręką, tylko prawą potrafię. Ale wracając do tematu, no opaliłam się trochę tym podkładem, ale pomijając, że dobrany kolor, to jeżeli chodzi o same właściwości podkładu, to ja nie pamiętam, że mnie się jakoś specjalnie rozwodziło nad właściwościami wtedy, dawno temu, cztery lata temu. Natomiast teraz mogę zauważyć, że mm, no krycia to za mocnego nie ma, bo widzę wszystkie jakieś tam, tutaj mam bliznę, którą kiedyś Mikinia zrobiła, jakieś tam naczynka czy pozostałości po niedoskonałościach przebarwienia nadal z bliska widzę, na kamerze um, chyba tego nie widać. I ma takie fajne, zdrowe, jakby kremowe wykończenie. Takie wykończenie podkładów bardzo lubię. Oczywiście, jeżeli ktoś ma tłustą skórę, to pewnie ten podkład mu się nie spodoba. Natomiast ja pamiętam, że byłam z niego dość zadowolona wtedy, wówczas, kiedy go używałam. No, skoro doszłam do drugiego opakowania, to znaczy, że musiał mi się podobać. Natomiast na pewno używałam innego koloru. Szkoda, że tylko, że nie mogłam sobie przypomnieć, jakiego koloru używałam. Reszta produktów, które przygotowałam do wspominek, nie są związane ani z korektorem, ani z brwiami, także właśnie sobie zatuszuję cienie pod oczami i umaluję brwi. I przejdziemy do makijażu oczu, bo mam też pewne cienie, o których było bardzo głośno swojego czasu. Nie myślałam, że ten podkład jest aż tak ciemny, ale okazuje się, że jest naprawdę ciemny, bo używając korektora musiałam użyć korektora Lasting Perfection w numerze trzy, a to jest dość ciemny odcień, <laughs> to jest taki zarezerwowany na letnie miesiące, także no trochę się opaliłam. Oczywiście nigdy tego nie róbcie, nie opalajcie się podkładem, bo to, to, to nie wygląda za dobrze.
Ale no wiadomo, to są wyjątkowe warunki. I jeszcze chciałam powiedzieć, że ten podkład, jeżeli uda mi się znaleźć jakiś jaśniejszy odcień, to myślę, że go znowu kupię. Pomijając to, że ma takie no średnie krycie do bardzo małego, takie wiecie, od środka do tej strony, gdzie jest mniejsze krycie, to naprawdę ładnie wygląda na skórze i jest taki, nie wiem, mam wrażenie, że on ma w sobie jakąś taką silikonową bazę, bo skóra jest niesamowicie gładka i naprawdę niesamowicie taka, wiecie, jedwabista, po prostu jak po takiej bazie silikonowej, także no, po prostu mi się on podoba, <laughs> więc będę polować na jaśniejszy odcień, odcień, zwłaszcza że ten podkład kosztował kiedyś, jak go kupowałam, to chyba dziewięć dziewięćdziesiąt kosztował, a teraz jak go kupowałam, to było coś około piętnastu złotych, chyba dwunastu, coś takiego. Także tak czy siak nadal nie, nie jest to fortuna, a zwłaszcza że macie tutaj aż czterdzieści mililitrów tego podkładu, także sporo. Ale okej, przejdźmy do oczu. Na samym początku, kiedy ten YouTube raczkował i ogólnie taki świadomy makijaż w Polsce też dopiero zaczynał, to um, bardzo ciężko było znaleźć jakieś takie fajne, oryginalne cienie do powiek, bo królował wtedy Club z Maka, czyli ten zielono, e, zielono, jaki jest? Zielono-brązowy chyba cień. W tym momencie już tych cieni takich duochrome jest bardzo dużo na rynku, ale wtedy naprawdę ciężko było takie znaleźć. I wtedy nagle pojawiło się, pojawiła się firma Kobo ze swoimi cieniami indywidualnymi. I ja mam tutaj chyba najbardziej rozchwytywany i taki, który po prostu robił furorę nie tylko na YouTubie, ale myślę ogólnie w takim um, świecie urodowym, poza YouTube'owym również. I chodzi tutaj o numerek dwieście pięć um, Golden Rose, czyli właśnie różowy, który opalizuje na, um, na, na złoto. I on był porównywany do, też do jakiegoś cienia z Maka, nie pamiętam jak on się już nazywał, a drugi był Iridescent Pink, czyli właśnie taki biały, który teoretycznie jest biały, ale opalizuje również ten taki um, bardzo ciekawy różowy odcień. I te cienie chyba każda z nas miała w swojej kosmetyczce. Ten różowy nadal jest piękny. Ja tych cieni nie używałam spokojnie trzy lata, dlatego jak widzicie musiałam kupić nowe, bo tamtych właściwie już nawet nie miałam, nie wiedziałam, co się z nimi stało. Wiedziałam, że miałam, ale nagle gdzieś zniknęły. Chyba po prostu kiedyś zobaczyłam, że się przeterminowały i musiałam je wyrzucić, no bo innej, innego wyjścia nie ma. E, także naprawdę to były takie cienie, które ciężko, długo trzeba by szukać, żeby nie znaleźć jakiegoś filmiku na YouTubie takiego makijażowego, który by o nich nie wspominał. I to było naprawdę wydarzenie, a zwłaszcza, że one kosztowały i nadal kosztują około dwunastu do dziesięciu złotych, zależy czy są w promocji, czy nie. Oczywiście można też również kupić, też również, <laughs> można je również kupić w normalnych wkładach, a nie w takich cieniach, ale akurat w momencie, kiedy ja byłam w naturze, to um, były dostępne tylko w normalnych um, propozycjach jako cienie, takie wiecie, z opakowaniem. No i co? I zrobimy zaraz makijaż, zobaczymy, czy um, rzeczywiście nadal robią taki super efekt, taki wow w tym momencie, kiedy mamy do dyspozycji bardzo dużo um, tego typu, wiecie, podobnych wykończeń cieni. Właśnie przypomniałam sobie, jaką one mają unikatową konsystencję, bo one są też takie niby kremowe, um, ale tak naprawdę nie kremowe.
Ale muszę przyznać, że ten Golden Rose jest przepiękny. Aż się dziwię, że został tak trochę zapomniany przez naszą blogosferę. Ale on właściwie położony na całą powiekę robi nam cały makijaż. No jest boski, naprawdę. I mam teraz jeden cień na samej, właściwie tak nałożyłam tego Iridescent Pink odrobinę we wewnętrznym kąciku, ale na całej powiece na dobrą sprawę mam ten e, Rose Gold, on się nazywa Rose Golden czy Rose Gold? Golden Rose. Ostatnio dużo rzeczy mamy na rynku Rose Golden, Golden Rose i ciężko <laughs> zapamiętać nazwy wszystkie. Ale tak naprawdę jak patrzę na wprost, to wydaje się, że mam tutaj na zewnętrznym i wewnętrznym kąciku nałożony jakiś różyk, a na środku powieki nałożony taki piękny, też nie do końca jednoznaczny, taki bardziej opalizujący złoty kolor, także no naprawdę jest to unikatowy kolor. Cieszę się, że robię ten filmik, bo odkryłam na nowo bardzo fajny cień. I tak wygląda skończony makijaż oczu. E, oczywiście do twarzy jeszcze wrócimy na chwilę, ale krótkie podsumowanie. Naprawdę bardzo fajne cienie. Cieszę się, cieszę się, że odkryłam je na nowo, zwłaszcza ten Rose Golden. Jest naprawdę przepiękny i taki, myślę, idealny na nadchodzącą, budzącą się do życia wiosnę. No ale okej, przejdźmy dalej do twarzy. I jeszcze dwa produkty, e, których kiedyś też używałam bardzo namiętnie. I to są produkty do twarzy i jest to róż z Essence oraz kuleczki rozświetlające z Sensique. Pamiętam, że te kuleczki strasznie w pewnym momencie denerwowały, bo opakowanie pękało. I pamiętam też, że kupiłam te kuleczki mojej mamie, bo też się jej bardzo podobały. I z jej opakowaniem stało się dokładnie to samo, a było to po prostu pęknięcie tutaj po środku i nie było już możliwości zamknięcia opakowania. Ale kuleczki chyba kosztują około dziesięć złotych, także opakowanie, które się rozwala, można w jakiś sposób tam uzasadnić i wybaczyć. Róż z Essence to nie jest ten konkretny róż, którego kiedyś używałam, bo w momencie, kiedy ja używałam róży z Essence, to one miały takie dwa kolory, że chyba na zewnątrz było większe kółko, które było jaśniejsze, a w środku było ciemniejsze. I ja z tamtych róży byłam wtedy bardzo mocno zadowolona, a właściwie z jednego różu, bo tylko jednego różu używałam, co teraz wydaje się troszeczkę takie abstrakcyjne, bo jak to możliwe, że codziennie używam tego samego różu, a jednak można. Um, I dzisiejszy róż, który dzisiaj mam, to jest e, siedem, numerek siedemdziesiąt Kissable, e, taki um, typowy różyk dzienny. Okej, nałożymy sobie ten róż i kuleczki rozświetlające. Zobaczę, jakie będą wrażenia po czterech, no dobra, po trzech latach nieużywania. Chociaż właściwie na dobrą sprawę to ja nie mogę powiedzieć, że nie używałam tego różu przez trzy lata, ponieważ, tak jak mówię, no tamte róże, które wtedy używałam, to były inne róże, więc nie wiem, czy tylko zmienili to, że inne są kolory, że kolor jest jednolity, czy po prostu formuła się zmieniła, ale zobaczymy. Różyk jest naprawdę bardzo ładny. A on też jest dość tani, bo z tego co pamiętam, chyba też około dziesięć złotych kosztuje. No teraz to się przyrumieniłam.
Ale mm, nie powiem Wam dokładnej ceny, bo ja się do tego filmu przygotowuję, w sensie zbierania produktów od chyba trzech miesięcy. No róż jest naprawdę bardzo fajny. Jak na razie jestem pod wrażeniem wszystkiego. Um, myślę, że uratowałam trochę tą sytuację za ciemnym podkładem i teraz to się już tak nie rzuca w oczy, ale na początku po prostu wyglądałam kuriozalnie. Kuleczki wydają się nadawać bardzo delikatne rozświetlenie. Właściwie na palcu to mogę ledwo co um, wydobyć tego blasku z opakowania. No wiecie, mając do czynienia przez kilka lat z Merelu i z rzeszą innych rozświetlaczy, które dają intensywny efekt, to te kuleczki rzeczywiście mogą się wydawać takie stłumione i bardzo delikatne. Ale zaraz e, sprawdzimy. Nie wiem, czy w ogóle coś mi się uda wyciągnąć z tych kuleczek. Może... Pamiętam, że um, kiedy ich używałam, to jak chciałam trochę mocniejszego efektu, to po prostu kruszyłam jedną kuleczkę i wiecie, po prostu re- reszta jak się ruszała, to zbierała pył tej, która była rozwalona. Ale zobaczymy. Bez kruszenia kuleczek. No, efekt jest minimalny, naprawdę. To już sam róż daje um, większe rozświetlenie. I ogólnie ja tutaj widzę drobinki. Nie wiem, czy to sobie już trochę wmawiam. Nie no. Nie no, widzę drobinki, zdecydowanie. Kamera tego na pewno nie uchwyci. Ale no, z oświetlacza, szczerze powiedziawszy, jestem średnio zadowolona. To już ładniejszy blask skóra miała sama w sobie przez ten podkład i przez róż. Także ja wtedy pamiętam, chyba w pierwszym filmiku, jaki kiedykolwiek zrobiłam, tak mi się wydaje, że to byli ulubieńcy lipca bodajże, um, chyba w tych ulubieńcach pojawiły się właśnie te kuleczki. W tych ulubieńcach albo w następnych jakoś tak. Wiem, że kiedyś, kiedyś, dawno temu je polecałam. Ale tak jak mówię, no wtedy jak się zaczyna dopiero tą przygodę z makijażem, z kosmetykami, to trochę ciężko się odnaleźć w tym świecie, zwłaszcza jak się ma małe rozeznanie w temacie. I wiecie, żeby wiedzieć, co jest dobre, a co złe, trzeba mieć dużo doświadczenia z różnego rodzaju kosmetykami. A na początku, jak do dyspozycji macie na przykład tylko jeden rozświetlacz z, z drogerii Natura i na przykład, nie wiem, tylko jeden róż, to ciężko jest powiedzieć, co jest fajne, a co nie, no bo nie zasmakowałyście jeszcze tych innych rzeczy. Także w tym momencie, kiedy naprawdę wiele rozświetlaczy i ogólnie produktów przewinęło się przez moje ręce, mogę powiedzieć, że no te kuleczki jednak są trochę słabe. Mimo iż lubię tak, taką formę, że to są kuleczki i taki fajny dźwięk wydają, to jednak w, w chwili obecnej um, najlepsze, najlepsze rozświetlacze um, takie, wiecie, na budżecie, jak to się mówi, czyli po prostu tanie, robi Wibo, bo i z serii Lovely, i z serii Wibo właśnie za około kilkanaście złotych, tam do piętnastu, na pewno nie przekraczają piętnastu złotych. Macie naprawdę bardzo dobre rozświetlacze, a ten... Mm, Wtedy mi się podobał, ale mówię, wtedy bardzo mało miałam doświadczenia z rozświetlaczami. No i czas na usta. Możecie się śmiać, ale pierwszą pomadką taką kolorową, która dawała mocny, intensywny, jednolity kolor, była pomadka z Kobo. I pamiętam ten dzień do dziś, jak byłam z moją mamą właśnie w drogerii Natura w Galerii Łódzkiej i stałyśmy przed szafą Kobo i ja zobaczyłam tą piękną, fuksjową pomadkę. Um, ona się po prostu nazywa Fuchsia, ale szczerze powiedziawszy w tym momencie tego koloru do fuksji bym nie zaliczyła. E, ale zobaczyłam ten kolor i po prostu byłam zakochana, a ja nigdy nie nosiłam takich mocnych kolorów na ustach. Wzięłam dodatkowo jeszcze specjalnie taką konturówkę z tego samego, e, o takiej samym kolorze, właśnie z tej samej firmy. I ja się długo przekonywałam do tego koloru i to był jedyny kolor, jaki miałam w swojej kosmetyczce, bo zawsze miałam jakieś tam błyszczyki, e, czy tą pomadkę taką z Nivei, wiecie, taką malinową, która tylko lekki kolorek dawała. I naprawdę w momencie, kiedy się przekonałam do koloru, no to już się posypały inne odcienie, ale pamiętam jak, jak dziś po prostu tą decyzję taką, wiecie, z tyłu głowy, czy ja będę nosić taki kolor, taki odważny kolor. Teraz to się wydaje troszeczkę absurdalne, bo wiadomo, że noszę brązowe, w ogóle czerwone i nie wiadomo jakie jeszcze inne kolory na ustach na co dzień. Także wtedy to, um, no wtedy taka, taka niewinna byłam, jeżeli chodzi o pomadki. Um, ale zaraz do pomadek Kobo wrócimy, ale w momencie, kiedy zaczął się szał na matowe usta, to Sleek po prostu stał się gwiazdą, ponieważ Sleek wypuścił pomadki Matte Me. I to są pomadki, które są dalej w tym w asortymencie Sleeka i porównując do innych pomadek, one są niesamowicie matowe, ale szczerze powiedziawszy, jeżeli miałabym porównać te Sleeka matowe pomadki do na przykład Rouge Edition Velvet, to wolę Bourjois, ponieważ Bourjois nie jest aż tak matowe. Bo jednak te pomadki z Bourjois mają w sobie tak jednak trochę, jak z nazwy wynika, trochę tej aksamitności w sobie i bardzo ładnie wyglądają na ustach, mimo iż ten efekt jest matowy. A ta pomadka matowa, jak wyschnie, to tutaj jest ta pomadka. To jest to taki mat, że aż normalnie po kościach daje. I ten kolor, który ja Wam pokazuję, to jest Birthday Suit, czyli taki najbardziej chyba popularny był nudziakowy odcień. No i również rozchwytywane były wówczas też um, te pomadki z Manhattanu, które obecnie są wycofane, ale wydaje mi się, że one są wycofane tylko w Polsce, bo na przykład w innych, na przykład na Allegro i na jakichś tam drogeriach internetowych można je jeszcze dalej dorwać w takich absurdalnych cenach, że na przykład za pięć złotych. I wydaje mi się, że właśnie wynika to z tego, że chyba w Polsce tylko jakby okroili tą szafę Manhattanu i musieli się pozbyć jakichś produktów, a przynajmniej taka jest moja teoria, ale te pomadki były po prostu wszędzie. To był jeden z tych produktów, które naprawdę mm, chyba każdy w swojej kosmetyczce miał, bo nie dość, że one były matowe, ale one były w taki bardzo komfortowy sposób matowe. I tutaj macie właśnie na przykład ten kolorek, to jest, to jest sześćdziesiąt pięć K. One nie miały zbyt chwytliwych nazw, tylko były jakieś właśnie same numerki, ale one były naprawdę komfortowe na ustach, pachną budyniem. No i oczywiście wrócimy do pomadki z z Kobo. I to jest akurat, to nie jest ta moja fuksja, czyli ta moja um, premierowa pomadka. Jest to natomiast sto czternaście Drop of Wine. Ja pamiętam, że ja e, sukcesywnie się w te pomadki z Kobo zaopatrywałam, ponieważ pamiętam, że w momencie, kiedy zaczęłam już robić makijaż na snopkę i właściwie poniekąd wymagano ode mnie tego, że będę miała szerszy asortyment kosmetyków, żeby pokazywać różne propozycje makijaży, e, musiałam po prostu też zwiększyć moją ilość pomadek, chociażby do zdjęć. I poszłam wtedy do, do tego, do Drogerii Natura i wybrałam jeszcze, tam był chyba, ko-, nie Costa Chic, tylko Coral Chic było. Um, I co tam, jeszcze takie fajne nazwy pamiętam te pomadki miały. A ta się akurat nazywa Drop of Wine, nie wiem, czy to już powiedziałam. I jest to e, no, raczej dość ciemny kolor i szczerze powiedziawszy nie mogę Wam wytłumaczyć, dlaczego akurat po ten kolor teraz sięgnęłam. <laughs> Ale skoro już to zrobiłam, to nałóżmy i zobaczymy, jakie będą moje reakcje. Bardzo ładny kolor i bardzo komfortowa, kremowa konsystencja. Powiem szczerze, że ja mam dość sporo pomadek z Kobo, ponieważ e, chyba rok, chyba jakoś rok albo półtora roku temu dostałam paczkę od Kobo i tam było też sporo kolorów właśnie, e, odcieni tych pomadek. I nawet w tej całej paletce pomadek, którą ze sobą wożę e, do pracy, e, mam też kilka odcieni z Kobo, bo tam jest chyba Dust Rose, czy coś takiego, taki wiecie, taki fajny, brudny róż właśnie. E, natomiast szczerze powiedziawszy, one w momencie, kiedy ja mam sięgnąć po jakąś pomadkę, są przeze mnie w jakiś sposób zapomniane z jakiegoś powodu. Nawet nie wiem dlaczego, ale wiem, w której przegródce je mam i wiem, że tam są, ale jakoś za każdym razem, kiedy wykonuję tutorial, to moja jakiś, nie wiem, tok rozumowania biegnie w innym kierunku i zawsze ten, ten skręt, który prowadzi do pomadek Kobo, jest w jakiś sposób zablokowany. I nie wiem, jakoś tak trochę je po macoszemu traktuję. Nie wiem dlaczego, może powinnam to zmienić, bo naprawdę bardzo fajna, bardzo fajna konsystencja. Szczerze powiedziawszy, to w tym momencie w ogóle nie czuję, jakbym miała pomadkę na ustach. Może wynika to trochę z tego, że jestem przyzwyczajona jednak do tych matowych pomadek, no które bądź co bądź trochę na ustach się czuje, a to jest taki naprawdę wysoki komfort. I to tyle, jeżeli chodzi o ten um, odkrywczy tag, bo odkrywam na nowo produkty. To było moje pięć produktów. Właśnie nie wiem, czy powiedziałam na samym początku, ale taki było, takie było zamierzenie, żeby właśnie przedstawić pięć produktów. Bo można by tu, wiecie, zrobić cały makijaż, tak? Pełen z podkładem, korektorem i tak dalej. Bo nawet i produkty do brwi to byś ten zestawik z Essence znalazł, który też każdy miał, albo eyeliner z Essence, ten też, który pojawił się pierwszy eyeliner żelowy, tak wiecie, na szerszą skalę, w bardziej przystępnej cenie niż ten z Inglota. I też chyba każdy miał ten eyeliner z Essence w swojej kosmetyczce. Ale chodziło o to, żeby właśnie pokazać pięć produktów. pięć produktów udało mi się zebrać. Mam nadzieję, że się Wam ten filmik spodobał. Z chęcią, z wielką chęcią przeczytam Wasze komentarze i obejrzę również Wasze filmiki, jeżeli filmiki kręcicie.
bo może zrobimy takie odrodzenie YouTube'owe i wrócimy trochę do podstaw i właśnie sprawdzimy, czego dawno nie używałyśmy, a co może warto by zacząć używać od nowa. Bo ja w tym momencie naprawdę bardzo się cieszę, że odkryłam od nowa właśnie ten cień um, Rose Golden? Golden Rose? <laughs> Nie pamiętam. Um, I ten podkład jest też naprawdę fajny. Podsumowując, właśnie tak wygląda moje wspominanie początków YouTube'a. Cieszę się, że zrobiłam ten filmik, bo przekonałam się od nowa do kilku rzeczy. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę. Jeżeli się Wam ten filmik spodobał, to oczywiście poproszę Was o kciuk do góry. Zachęcam też do subskrybowania kanału. Myślę, że w sobotę, tak mi się wydaje, obejrzycie test na żywo, bo dawno testów na żywo nie było, a też mam ochotę przetestować kilka rzeczy, także tak się zapowiada, że w sobotę będzie test na żywo. Trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że się uda. Tak już tak wracamy w tym momencie do początków YouTube'a, to może wypadałoby kogoś otagować, żeby ten tag wykonał, ponieważ na tym kiedyś tagi polegały, że się po prostu nominowało kolejne osoby i może dzisiaj właśnie do tej tradycji wróćmy. I bardzo byłoby miło, gdyby ten tag, ten filmik na swoim kanale umieściła Basia Call Me Blondie, być może też Karolina Stylizację, Katosu i może jeszcze Asia Panna Joanna Makeup. Oczywiście, jeżeli prowadzicie swój kanał, to również zachęcam Was do wykonania tego makijażu. Zapewniam, że jest bardzo dużo frajdy. Oczywiście w opisie na dole znajdziecie informacje dotyczące wszystkich produktów, które Wam dzisiaj pokazałam, jak i te, których Wam nie pokazałam, bo na przykład użyłam poza kamerą, czy produkty do brwi, korektor i tak dalej, także wszystko macie wypisane na dole, tak samo jak mój lakier do paznokci, bluzkę, czy nie wiem, naszyjnik, cokolwiek. W opisie zawsze pełno informacji. I co, jeszcze raz dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!